Kolejny nasz gość, pan Łukasz Wróbel, analityk Noble Securities. Po wczorajszym szczycie unijnym reakcja inwestorów, rynków jest euforyczna. Jak pan ocenia wyniki tego szczytu i to, jak, jakie to będzie mieć przełożenie na perspektywy krótkoterminowe na rynku?
Szczerze mówiąc, to bardzo obawiam się o to, jak branża bankowa rozegra najbliższe kilka miesięcy, bo inwestorzy finansowi, największe europejskie banki będą musiały sięgnąć po kapitał z rynku i myślę, że takie duże, znane marki włoskich, hiszpańskich banków nie będą miały problemu z pozyskaniem środków na podwyższenie bazy kapitałowej z rynku akcji, bo inwestorzy rozpoznają te banki i będą chcieli nabywać ich walory, ale na pewno z dokapitalizowaniem będzie miał problem cały segment mniejszych i średnich banków. Zwłaszcza że tutaj mówimy o około stu miliardach łącznych strat, jeśli chodzi tylko wyłącznie o obligacje Grecji, a dodatkowo prawie dwieście miliardów wymaga uzupełnienie bazy kapitałowej, jeśli banki miałyby już w tym momencie spełnić wymagania dziewięciu procent, jeśli chodzi o współczynnik wypłacalności. Także ta poprzeczka jest postawiona bardzo wysoko i na pewno to, jak banki będą rozgrywały tą sytuację, będzie kluczowe nie tylko dla europejskiego, ale dla całego światowego rynku akcji.
Czy te wymagania kapitałowe, te potrzeby kapitałowe zagranicznych banków mogą mieć jakieś konsekwencje dla rodzimego sektora bankowego? Pytam tutaj pod kątem ewentualnych fuzji, przejęć.
Tak naprawdę te problemy europejskiego sektora bankowego już od kilku miesięcy widocznie wpływają na nasz rynek, bo widzimy, że jeśli chodzi o fuzję i przejęcia, to tutaj jest ten rynek bardzo aktywny. Obecnie trwa sprzedaż banku Millennium, grupa K B C również próbuje sprzedać swoją jednostkę. Kilka miesięcy temu, kiedy problemy miały irlandzkie banki, Bank Zachodni W B K zmienił właściciela, także to, to już ma bezpośrednie przełożenie na decyzję tych banków. Ciekawe będzie, jak sytuację w najbliższym miesiącu rozegra grupa UniCredit, bo pojawiały się nawet takie prasowe spekulacje, że być może będzie rozważała sprzedaż P K O S A, ale ta informacja była dementowana przez władze spółki. No i patrząc też szerzej, te decyzje o uzupełnieniu kapitałów przez zagraniczne banki mogą, ale tu w niewielkim stopniu, bo nadzór skutecznie wyprzedził tą sytuację, mogą powodować próby transferowania kapitału za granicę. Tyle tylko, że właśnie polski nadzór z, z odpowiednim wyprzedzeniem wprowadził takie przepisy, które umożliwiają drenowanie polskich banków na wielką skalę.
Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję.